Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie dzisiaj. Co nas dzisiaj czeka? A czeka nas trzysta czterdzieści kilometrów wyprawy. Jest godzina ósma rano, a my idziemy na śniadanie. Po śniadaniu jedziemy zatankować jeszcze furę i zwiedzimy tutaj dwie rzeczy w miejscowości Sur. Prawdopodobnie dwie, zobaczymy jak się z czasem wyrobimy, ale chcemy coś zobaczyć, jak już tutaj jesteśmy. Także zapraszam na odcinek i życzymy miłego oglądania. Chcieliśmy dobrze, a wyszło jak zawsze. Knajpa, która miała być otwarta na śniadanie, jest zamknięta. No to idziemy dalej. Ciekawe, czy tu jest otwarte, czy też pocałujemy klamkę. W sumie mamy ten, mamy Orlen tutaj, to możemy wziąć wachę.
Aha, tak się tutaj wszystko teraz. Aż
Jest otwarte, jest i kucharz sam w sobie na zewnątrz. Ziomek nam przyniósł, thank you, taki worek, jak na budowie siedzimy, <laughs> żeby nie pobrudzić w razie co. Tylko ściąga, wypierdziela, jest czyściutko. Wjechało nasze jedzenie, zobaczcie. Moje kosztowało trzy złote, Marleny kosztowało siedem złotych, a Natalii kosztowało czternaście czy dwanaście? dwanaście złotych, tak. A u mnie, thank you, jest dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście frytek. Zatankowaliśmy wachę, wyszło czterdzieści dziewięć litrów prawie, jedenaście przecinek sześć omara. Ziomeczki, wjeżdżamy na most w Sur i chcieliśmy zrobić fajne ujęcia stąd i chcemy wbić się ło tam, żeby tam wejść.
Zobacz, jak tu ładnie.
Ale zaraz zobaczymy, którędy. Znaleźliśmy parking i idziemy. Droga wiedzie pod taką górę, a my zaraz zbadamy ten teren i oczywiście sfilmujemy parę ujęć z powietrza. Widok mamy taki, a wchodzimy tutaj, po tych schodach na samą górę ciśniemy. Jak zwykle w moim życiu wszędzie schody. Doszedłem na samą górę. Jest taki widok, słuchajcie. Cudownie. Tu siedzą lokalne ziomeczki. Czuję jakiś zapach ogniska. Ziomek chyba jara tutaj w środku jakieś ognisko, czy jakieś patyki pali. Docieram na szczyt szczytów.
Patrzcie na to. Całą okolicę wybrać. Widać. Ha! A mieliśmy być tam, w tej latarni. A tu się okazuje, że w tym miejscu jest znacznie piękniejszy widok i wcale nie trzeba jechać chyba do tej latarni. To rzucamy drona w górę, bo chcę wam to pokazać, jak to wygląda. Widoki z góry były pierwszorzędne. Sorry, że tak nie patrzę się w kamerę, jak do was mówię, ale muszę uważać pod stopy, bo mogę się spierniczyć na dół. No jakbym się spierniczył, to będzie bolało. To na pewno. A co jeszcze być może chciałbym zrobić, to tak myślałem nad tym ujęciem tego mostu, ale już nie będę kusił losu, bo znam siebie. Skuszę los w złym momencie i będzie po wszystkiemu. No, lokalni też się pokusili o widoki. Ja im się nie dziwię. Może nie są stąd, a nawet jeżeli są stąd, jeżeli ja bym był stąd, to również bym tutaj przyjeżdżał, żeby sobie to zobaczyć. Nawet i każdego dnia, jak miał czas. Patrzcie, jaka olbrzymia budowla. Jak to wygląda, co to w ogóle jest? Taka blokada jakaś, zapora wodna to może jest. Zbiornik taki, jakiś retencyjny czy co? Po drodze do Wadi wyznaczyliśmy sobie taką miejscówkę. Zameczek. Jak to było?
Alkamil.
Al-Kamil Wa Wal Wafi czy coś takiego. Jedziemy tam zobaczyć, bo wygląda to atrakcyjnie. Jestem ciekawy, jakie ujęcia tam można zrobić i nakręcić. Zobaczcie, że zresztą wszędzie tutaj po każdej stronie są takie wieżyczki, takie baszty. Tu jest jedna, tam jest następna. A tu całe te wadi się ciągnie jeszcze po prawej stronie. I zatrzymała nas kolejna miejscowa. No, stwierdziłem, że nie możemy tego przegapić. A ja muszę mieć to ujęcie. Patrzcie na to. Stąd tego nie widać, ale będzie na pewno to widać z powietrza. <laughs> Cudownie, co chwilę się tutaj trzeba gdzieś zatrzymywać, bo są piękne miejsca.
Musiałem się przebrać, bo kręcąc to akurat skończyłem i zaraz chwilę potem był taki jeden kamień dosyć śliski. No i mi się stópka powinęła. No i rypłem tak sobie delikatnie na prawą stronę, że mi się koszulka obrudziła, trochę spodni i buty. Także nie jest źle, przebrałem sobie koszulkę, jest czyściutka, tamtą wyprałem w tej rzece, w tym wadi, co wam pokazywałem przelotem, nie? Jest gitara, się suszy z tyłu. Teraz to pranie, spodnie dalej mam na sobie, bo umyłem i okazało się, że są idealne. Także tylko doschną i nie będzie praktycznie że śladu. E, buty, no buty tak trochę obmyłem, ale zajmę się nimi jeszcze w hotelu, dokładnie je sobie umyję e, i, i wysuszę wtedy, nie? Arkadiusz Albeduini Patla przydział swój tutaj ręczniczek na głowę, swoją apaszkę i idziemy zobaczyć do środka, co tu się dzieje. I co, zamknięte? Czy można tu wejść? Brama jest zamknięta. Też chyba jest zamknięte. Kudencja wisi ogromna. No to co? Jedyną rzeczą, którą może tutaj Arkadiusz zrobić, jest chyba sfilmowanie tego czegoś z powietrza. Bo my tu jeszcze zajrzymy jakąś boczną alejką, czy tu jest w ogóle cokolwiek. Nie no, trochę tak jest, jakby to otwarte było gdzieniegdzie. Tam nie można wejść, ale tu ruinki można zobaczyć. Taki labirynt bardziej z tego jest zrobiony. No jest to trochę rozwalone. Ja myślę, że to z powietrza będzie ciekawiej wyglądać. To wracam się do auta po drona. Jakie mieliśmy szczęście, okazało się, że sam właściciel przyjechał i powiedział, że nas wpuści do środka. To jest jego furka. I ten pałacyk tutaj, ten zameczek należy do niego. Fajnie, że nas wpuści. Mamy taką prywatną wycieczkę od samego właściciela.
You, you, you can see, uh, you can see here. No?
هذا قطعة كبير هنا. ولا لا؟ لا.
Zobaczcie do środka, co tu jest. I to jest taka jakby ala piwniczka i tu woda sobie płynie w środku.
This is they call ثلج ثلج.
I nawet radio jest. Ale tu gorąco w środku jest.
No, gorąco.
Mega, jak się wchodzi, jest mega gorąco. A to jest właściciel.
نصور في فيديو. دول الحديد.
Sobie wejdę na górę, zobaczyć widok.
This is more than three hundred years old.
Naprawdę my mamy kupę szczęścia.
three hundred more than this village.
Mówi, że trzysta lat ponad.
It's coming from desert. It is not stone. This one, the village water, water.
Gościu mówi, że ta woda, która była w tym pomieszczeniu, jest od trzystu lat.
It's be called in
Co ty na to?
Nie no, super, my to mamy szczęście, nie?
Nie? Jak ci się podoba?
Nie no, taka oaza w ogóle na tej pustyni tutaj.
Nie?
No.
Ale w ogóle, że nam się gościu trafił, że nam to otworzył i że on tu mieszka. Gdzieś, a czy on tu nie mieszka w środku, ale mieszka w okolicy, ale to jest jego...
Sur powiedział, że mieszka.
To jest jego hawira. Kto mieszka?
Że w Sur mieszka tymczasowo.
Aha, tymczasowo mieszka w Sur. A tu jeszcze coś mówią, że odkluczają coś dla nas, coś nam jeszcze pokażą.
Żeby nas tam nie zamknęli.
sense.
<laughs> Nie no, nie zamkną nas na pewno.
Uh, be careful when you enter.
Możecie iść przodem, nie? A nie. <laughs>
Nie zamkną nas, ale idźcie przodem.
To idziemy zobaczyć, co mają tu jeszcze w środku. Trzeba na głowę uważać, a w Tajlandii, jak pamiętacie z odcinków, się rypłem kilka razy, to trzeba uważać.
Zobacz, to jest izba pamięci. Mhm.
My grandfather, my grandfather.
Taka izba pamięci. A to jest właśnie dziadek tego pana tutaj, który jest właścicielem.
خمران.
And that's the grandfather room?
Yeah.
To jest pokój dziadka.
My great grandfather.
Pradziadka. Zobaczcie sobie, jakie tutaj rzeczy w ogóle są.
This is stuff for, for my, my family, my great grandfather. This is all. This for my family, my grandfather.
Wszystko należało do jego przodków.
This is also uh, finger. This is gun. My,
Jego broń, która, z której strzelał gdzieś na pustyni.
this sword.
Miecz.
This is a made made from the hair. This one.
To jest robione z włosów.
You know,
Hair of... What hair?
for the sheep. For the sheep, a sheep.
Sheep. Aha, to jest robione z włosów owczych.
This is for the horse. That one for the horse, my grandfather horse.
A to jest na, na konia tego przodka pana.
Yeah. This is silver for great grandmom. Silver.
A to jest y, srebro, które należało do prababci. I tu mamy jeszcze coś takiego, tak to wygląda. No trzeba bardzo panu podziękować, bo sami byśmy tu nie weszli, nie dalibyśmy rady. Trzeba buty zdjąć, pan mówi, i wchodzimy na górę.
ناصر تشوف تحت كده علاجب. ناصر شوف تحت في الدرج في
لا ماشي ماشي عندنا.
Tędy i trzeba zobaczyć, co tu jest na górze. A, na górze jest taki pokój jakichś e, spotkań chyba religijnych, także pokój najwyższych obrad. I tu mamy takiego świetlika, można sobie wyjrzeć na dwór. Trochę świeżego powietrza.
ان شاء الله بس خليني بفتح الدراي شوي.
Co oni tam sobie tłumaczą?
Dla ciebie pajęczyny.
<laughs> Tak, pajęczyny. To jest kilkupiętrowe w sumie.
Mhm.
Jakie to jest ładne. Beautiful.
Yes.
And what is the room here?
This uh, inside here. This room. This uh, food room.
Food room.
Yeah.
Aha, to tutaj jest jednak jadalnia. Arkadiusz się pomylił. Ha, to idziemy wyżej. To nie był pokój obrad? No prawie, że taki pokój obrad. Ale idziemy wyżej. Ciemno trochę, tu nie ma światła. Tego wam nikt nie pokaże. Nie w taki sposób. I tu jest jeszcze jeden pokój. Tak wygląda. I tu jeszcze mamy taki zakamarek, tu jest dalsza część. Zobaczcie sobie, moi mili.
This magnet, Oman, they magnet, magnet.
Dzika bazylia. Ziomuś mówi, że to rośnie tutaj samo. No mega, cudownie to pachnie. Bierzemy sobie po kawałku do samochodu, bo nam dał. I jeszcze idziemy zobaczyć jedno miejsce, bo stwierdzili, że jeszcze chcą nam pokazać. A dał wodę.
This is mango. Ma- mango. This mango. Huh? This one, this mango.
A.
This mango.
I tutaj jest mango jeszcze. Mamy taką wystawę. Wystawę jakichś naczyń, takich garków. Fajnie to wygląda.
You like it, Oman? Did you like it, Oman?
Yes.
Podoba nam się. To idziemy do środka, jeszcze to miejsce, co nam chce pokazać i spadamy. W środku są takie pomieszczenia, jeszcze jedno w sumie takie pomieszczenie. Tu macie taką mapę fajną całego Omanu.
We start here in the Muscat.
We started in Moscow.
Okay, we started in Muscat.
Więcej tu broni jest. Takiej. Ktoś się orientuje w ogóle, co to jest? No ja tak po napisie to tutaj słabo stwierdzę, co to jest. Nawet nie mam zielonego pojęcia. Tu jacyś generałowie i tak dalej. Więcej broni wszelkiego rodzaju. Ta mi się podoba, taka dubeltówka. Ta wygląda na jakąś taką mega starą, nie? I ta druga.
Nie uwierzysz.
Co?
Patrz, tutaj mama ma takie kubeczki.
I Jezus. Mamo, zobacz, patrz jaki kubek mają w Omanie. Zobacz. Taki sam jak my mamy, a tego kupiłaś w Czechach. Pamiętasz? Ostatnio nawet. Ja wam pokażę to. Ja wam to pokażę, ziomeczki. Powiem mamie, żeby wysłała zdjęcie. I tu wkleję. Zobaczcie. Czechosłowacja. No i mama z tatem też to kupili w Czechosłowacji. Kupę, kupę lat temu. Wyjeżdżamy z tej miejscowości. Jeszcze raz dziękujemy panu, machamy w jego stronę tam i całej jego rodzinki. Tak, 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 za pięćdziesiąt metrów. Pierwszy zjazd, tak, dokładnie. I zostało sześćdziesiąt dziewięć kilometrów do docelowego miejsca. Nie finalnego miejsca całego dnia. Zjedz rąd. Niech się wygada. Dobrze, wygadał się. E, także zostało sześćdziesiąt dziewięć kilometrów do kolejnej miejscówki, a do Nizwy, czyli do miejsca docelowego, finalnie do którego dzisiaj jedziemy, w którym jest hotel. Zostało nam jeszcze kilka godzin w sumie jazdy z tego co wychodzi. Ja nie mogę, widzicie? Gościu wiezie wielbłąda. Dwa? A dwa nawet, tu jeden się wychyla z drugiej strony. Haha!
I taki mały jest.
Gazu. O. Widzicie? Taki transport. W Polsce się wozi świnie i krowy Tico albo Matizem, a tu się wozi wielbłądy Toyotą taką małą. Już niedaleko, niedaleko zostało, a my jedziemy, w takich górach jesteśmy. I jesteśmy w miejscówce Wadi Bani Khalid. Był tam taki sklepik, a teraz kierujemy się do pierwszego basenu. Są gdzieś dwa. Także do pierwszego basenu jest około dziesięć minut z buta i następny później też jest kolejne jakieś dziesięć minut. Myślę, że za jakieś maksymalnie półtora godziny musimy wyjechać, żeby jechać dalej. Tu widzę, ziomki niosą jakieś graty na piknik. Będą coś organizować, jakieś jedzenie, sałatki. Patrzcie, i trzeba iść tędy. Tutaj sobie strumyk płynie zwolna. Gdzie strumyk płynie zwolna, stokrotka rosła polna. <laughs> Basen, a bardziej taka sadzawka numer jeden. Mostek wytrzyma? Wytrzyma. Ile tu jest ludzi w ogóle? Popularny kierunek. Ale faktycznie tu dużo miejscowych przychodzi. Dobrze pisali w komentarzach. Turystów nie ma wiele. Prawie w ogóle. Namioty nawet sobie rozbijają ziomki. Kąpią się. Taka trochę brudnawa ta woda. Tutaj widok już się kreuje lepiej. Gdzieś na szczycie góry.
Fajnie, fajnie. Ale wydaje mi się, że chyba trzeba jeszcze iść w tamtą stronę, gdzieś tędy. O co tu chodzi w tym znaku? Chodzi o to, żeby zachować odpowiedni kostium, żeby tutaj nikogo nie obrażać. Także tutaj trzeba się ubrać odpowiednio, żeby być dobrze pozakrywanym. Siedzę sobie w tym miejscu i wypoczywam od jakichś dwudziestu minut. I powiem wam, tak rozglądam się naokoło. Tak wygląda właśnie czas relaksu lokalnych Omańczyków. Właśnie w ten sposób. Oni sobie tu przyjeżdżają, kąpią się, grillują i tak spędzają właśnie wolny czas. Wracamy do samochodu i ciśniemy w stronę Nizwy, a tu gościu idzie z taczką. Dosłownie. Patrzcie na to. Gościu z taczką. Zdecydowaliśmy się pojechać na pustynię, żeby obejrzeć zachód słońca. Pytanie, czy zdążymy, bo zostało jakieś dziewięć kilometrów taką telepiącą się drogą. Może troszkę szybciej pojedziemy. Bo to i tak, i tak będzie telepać, nie? Ziomeczki, mam nadzieję, że wam się podobało kawałek pustyni zobaczyć. Ja myślę, że wyszły ujęcia spoko. Ogólnie mogliśmy być parę minut wcześniej na ten zachód słońca, ale w sumie żeśmy tak nie zdążyli. Nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać, ale jest git, jest dobrze. Tu jakiś gościu zapierdziela, to zrobię mu miejsce.
A my wracamy, wracamy w stronę autostrady i jedziemy do Nizwy, bo do Nizwy zostało jeszcze ile?
sto siedemdziesiąt cztery kilometry.
sto siedemdziesiąt cztery kilometry, także zajedziemy tam dosyć późno i jeszcze planujemy zjeść coś dobrego. Widzimy się w Nizwie. Dotarliśmy w końcu pod nasz hotel i wchodzimy, żeby zobaczyć, czy mamy rezerwację. Zobaczymy. Zapraszam do naszego pokoju trzysta trzy. Wchodzimy, mamy duże łóżko. Czy będzie miękkie, czy będzie lepsze niż w ostatnim miejscu? Nie wiem, ale nie jest źle. Tu będzie kącik do pracy, chociaż nie, może. Lepiej będę tam pracował. Tak. Krzesła są tam. I teraz łazienka. Łazienka jest taka, czyli znowu łazienka typu ochlapus. Stąd, wiadomo, kibel będzie mokry, ale nie jest źle. Wydaje mi się, że jest jakoś tak ładniej niż w tym poprzednim miejscu. To też jest jakiś taki hotel przydrożny, miejscowość Nizwa. Wybieramy się coś zjeść, już jest około godziny ósmej wieczorem, także na dzisiaj przygód i wojaży wystarczy. Mam nadzieję, że się odcinek Wam podobał, że się podobały Wam widoczki, gdzie byliśmy. Z drona myślę, że była magia. Zapraszam na następne odcinki i widzimy się wkrótce. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia.